Hello? Hello? Somebody there?
Ja pierdolę.
Jak wariaty jeżdżą.
Нет, мы в Ангарске стоим.
Żygać mi się chce.
Угу.
I to w ogóle jakie ma firaneczki jeszcze.
Ну ладно. Ага. Это она как будет дома, пусть она мне позвонит.
Ale zawala strasznie. On robi 300 km w 4 godziny.
Ну а Лёва-то во сколько встал?
Po dziurach. Korki wyprzedzam pod prąd. Ale jeszcze godzina. I będę w Irkucku. Tak właśnie, tak się czuję, jak wyglądam. Miałem nie przeklinać, ale on jest... Był pojebany. W życiu jeszcze nawet w Tajlandii tak nie jeździł nikt, jak tu ten typ jeździł. Po prostu miałem ochotę mu zajebać już. Lewo, prawo, lewo, lata głową. Oni tutaj jeżdżą jak wariaci, naprawdę. W Moskwie tego może nie było widać, ale tutaj już oni są nienormalni.
When I'm at the wheel of my automobile, I feel just like a king.
Busem na Olchon. Podobno jedyne 7 godzin, 200 ileś kilometrów. Po 4 godzinach z wariackim Rosjaninem busem pocieszające jest. Ale jak dojadę, to zbijam namiot i mam wszystko w dupie. Będę odpoczywał. 3 dni. Jestem już przy wjeździe na Olchon, na wyspę, przy Bajkale, już widać Bajkał. Doły były straszne, ale widać, że cywilizacja i turystów coraz więcej, bo asfalt kładą i tam już. A tu jest uazik. A mi się świeci batery low. Low batery. I takimi autem przyjechaliśmy.
Siedzę na końcu, a jestem najedzony i nie bardzo jest to korzystne. Siemanko. Co tam słychać? O, będzie jadła.
Bardzo fajny, tak?
<laughs> Say it again.
Mhm, bardzo fajny.
It's a friend from Slovakia.
Slovakia.
Nanuk, bez bublów, nanuk.
Jak się masz? <laughs>
Bardzo ładnie.
Dobre.
And from
Netherlands.
Fajnie.
Netherlands. <laughs>
Netherlands.
And
Fajnie.
Aardbeien plukken.
we are go.
Będzie impreza na plaży.
Idziemy na plażę, będzie impreza. Proszę. Idziemy na plażę. Poznałem kolegów z Holandii i z Słowacji. Postanowiliśmy, jesteśmy na wyspie Olchon i zamierzamy pójść na północ tej wyspy, około 50 km jutro.
We always laugh about that language for obvious reasons.
A teraz idziemy jakieś parę kilometrów na plażę, tam rozbijamy biwak, odpoczywamy, jutro cały dzień będziemy szli.
It's cute.
Także na 3 dni mamy plan.
Yeah, when the but when the guy like this,
Fajnie, bo przynajmniej nie będę sam spał w namiocie, tylko sobie tutaj już zorganizowałem towarzystwo.
I have to laugh.
The Slavic song.
Także tylko plecak coraz cięższy już.
Typically masculine language.
Czuję, że z wszystkie rzeczy jakie mam to za 20 kilo będzie albo z 18, także coraz, coraz ciężej zamiast lżej, no ale nigdy nie nosiłem tak długo, tak dużego plecaka, tyle kilometrów, ale...
No man, not at all. You see the Slovakian is so it's so soft. It's one of the softest.
So
How it called this village?
Хужир.
Hużyr.
Хужир, все нормально, добро пожаловать.
<laughs> To jest główna droga w wiosce miejscowości Hużyr. Tak to wygląda. Jest to miejscowość turystyczna, największa wioska, miasto na wyspie Olchon nad Bajkałem, gdzie przyjeżdża chyba najwięcej turystów.
In the next village there is a small shop, but it's not opened every day. And for the other 40 kilometers, you can buy milk.
No i tak to wygląda, no. Całkiem fajnie. Proszę, takie bardzo dużo takich pojazdów jest, chyba to jest uaz, jak dobrze by...
milk
It's a uaz?
Uh-huh.
Russian uaz.
Everyone is using the uaz here. In the supermarket, you can buy parts when it breaks down. You can buy it.
Także drewniane domki. Ja jeszcze tutaj ponagrywam w tej wiosce. Dziś jest poniedziałek, czyli ponagrywam za 3 dni.
Yes, Elvis
Sexy, right?
Czyli albo w środę, albo w czwartek, bo w sobotę muszę być już w Ulan Bator i nie jadę stopem jednak, tylko pojadę pociągiem albo jakimś innym środkiem transportu, żeby nie marnować czasu.
gonna be heavy though.
Może uda mi się być w piątek, to zaoszczędzę jeszcze jeden dzień i będę mógł być na pustyni Gobi zamiast 4 to może 5-6 dni, także by to było nawet całkiem zacne.
My shoulder.
Proszę, a to Mućka, polska krowa. Też przyjechała na wczasy. Stacie. Dzień dobry.
Wstałem. Żyję. Jest spoko. Tylko jest strasznie zimno. Wczoraj jeszcze myślałem, że byłbym w stanie wejść do tej wody. Ale po samej nocy tutaj nawet za żadne skarby chyba bym nie spróbował. Niby nie jest zimno, bo jest 8-9 stopni, czego się spodziewałem. Ale jest taki maleńki, dziwny wiatr, który taki jest przenikający. Tak zmarzłem, a wpadliśmy. W sumie oni nie mają namiotu, ja mam, ale tak stwierdziłem, skoro oni śpią bez namiotu, to i ja śpię bez namiotu. Za co? Polak będzie gorszy? No i spałem bez namiotu, no i... O shit, tak jest zimno. Uuu, teraz zaczął wiać. Dobra, nie nagrywam. Można pojechać na wczasy jak prawdziwy Europejczyk. Stać nas w końcu, prawda? Stać nas. Jestem nad Bajkałem? Jestem. Proszę. Pokażę wam. Tam jest sekcja sypialna. Bardzo ekskluzywny ośrodek. Nie pytajcie nawet, ile kosztowało, bo droższe od pieniędzy było na pewno. Dwa łóżka, to było trzecie, ale przerobiliśmy ją na sekcję kuchenną w tym momencie. Jakbyście chcieli namiary na ten ośrodek, to później musicie zasubskrybować kanał i potem tam na dole będą dane, możliwość rezerwacji. Dam wam namiary, będzie dobra zniżka. Także polecamy Bajkał w Rosji. I ser, i pomidory.
У нас заварка кончилась.
Zrobiło się ciekawie.
Надо к этой люди идти. Тут ходил к ней, что не взял у нее заварки-то?
Jesteśmy
Я-то пойду не только заварку возьму, я все заберу, я ж дурак.
u tutejszych chatce. Będziemy pić czaja.
Так, смотри, что, потом это, Василий, за хлебом там девчонка проснется, надо заплатить.
Wkurzają się, że nagrywam, także nie będę nagrywał.
This thing here broke, so someone just smashed it with
Nie mogę nagrywać kamerą, także ponagrywam trochę telefonem, bo są niezadowoleni. Ale może mi się uda nagrać trochę ich domek. Potem telefonem, bo to jest niesamowite, jak oni tu żyją. Także coś tam zmontujemy z tego, ale niestety nie normalną kamerą.
Sytuacja jest taka, że poznaliśmy ludzi na plaży, jak spaliśmy. Przyszli do nas rybacy, którzy mieszkają na dziko przy plaży. I zaproponowali nam przepłynięcie się łódką na północ wyspy zamiast iść. Za tam jakiś minimalny hajs. Ale tak jak oni żyją, to sobie nie wyobrażacie, drewniany domek i boją się, że ja mam jakiegoś GPS-a, że... Zresztą myślę, że tu połowa ludzi to nielegalnie pracuje. Tak samo byliśmy teraz na stacji, bo dogadaliśmy się, że zapłacimy za paliwo i zrobimy im zakupy, ponieważ tu nie ma na tej wyspie bankomatów, nie mamy jak im dać pieniędzy, to kupimy im po prostu zakupy do jedzenie. I umówiliśmy się na 4,5 tysiąca rubli, czyli jakieś 300 zł niecałe. 250-300 zł to będzie, czyli po niecałe 100 zł na głowę nas. Trzech jest. I nawet jak byliśmy na stacji, to powiedzieli, że turyści muszą wyjść, bo przypuszczam, że też nie płacą żadnych podatków, jest to jakieś tam nielegalne. Jeżdżą takimi łazami praktycznie wszyscy. Dookoła jest ich mnóstwo. Także postaram się jeszcze telefonem nagrać. Myślę, że już na łódce, jak będziemy płynąć normalnie, nagram sobie kamerką. Ale tak jak oni tam żyją, łóżko, brud, syf, malaria i wszyscy tam żyją, kurde. Nie wiem, z czego się utrzymują, pewnie sprzedają ryby czy coś. No bo co tu robić na takiej wyspie? A widać, że to są tacy normalni tutejsi. No i tak my żyjemy sobie w Europie, oni nawet pewnie nie wiedzą, jak to życie wygląda. Tak samo my nie wiemy, jak ich wygląda. Muszę jechać.
How are you doing?
Idę spać.
Spać, da? No.
Все, все, отталкиваться. Да не уедет он никуда. Они все с Казани, иностранцы все.
Кто?
Ты нация какая? Я гуран, дикий козел, когда...
Я словак.
Словакия. 13, охуеть надо. А тут гуран его нафиг.
Że tak oni żyją, mają ten domek, co oni tam nagrałem, to ma może 2 metry na 2 metry, z czego jest 4 łóżka piętrowe i na zewnątrz żyją.
Dlatego warto jeździć na dziko, moim zdaniem, na wyjazdy. Nie mówię, żeby już z plecakiem tak na dziko, bo to też ja pierwszy raz jestem tak właściwie aż tak dziko, że jadę i co się będzie działo, to się będzie działo. Wiadomo, przede wszystkim taka wycieczka dużo mniej kosztuje, ale zarazem dużo więcej można zobaczyć. Może się nie odpocznie na plaży z drinkiem w ręku, ale odpocznie się na pewno w głowie i spojrzy na świat trochę inaczej. Dlatego taki był plan mojej wyprawy, żeby odświeżyć głowę, wrócić z nową energią do Polski i zdobyć świat, nie? Ktoś go, kurde, musi zdobyć.
I'm the king of the world!
Nie będę już więcej nagrywał, bo się denerwują, bo się boją, że coś tutaj jest nie tak. Ale fajnie jest, warto, naprawdę. Można takie rzeczy zobaczyć, nie spodziewałem się. A zaraz płyniemy łódką na północ wyspy, pokażą nam fajne miejsca i potem zostajemy na noc gdzieś w lesie albo na plaży. Pamiątkę.
Ебать их в рот. Давай, карась ебаный.
Come on, come on. Push it hard, push it hard. Ah. Płyniemy łódką! Motorówką!
Bardzo fajnie. <laughs> Bardzo fajnie tutaj.
Powiedział Słowak. Say bardzo fajnie.
Bardzo fajnie.
O! Powiedział Holender. Przyjechaliśmy na północ wyspy i spróbujemy klifem wejść na górę z motorówki. Trochę niebezpiecznie. To nie jest mądre, muszę przyznać. Ale jest ładnie. Ale mądrze na pewno nie. No wspinamy się po w sumie trawie i nie ma się czego za bardzo łapać i trochę się boję. Stamtąd przyszliśmy. A teraz czas naszedł po 8 dniach, w sumie po 9 już, na pranie. A pranie będzie wyglądało mianowicie tak. Mam nadzieję, że zaraz nie odpłynie kamera.
Pierw wezmę skarpetki i termoaktywną odzież, ona powinna najszybciej wyschnąć. Zdejmę sandały, by potem mieć suche. Niestety woda jest bardzo... O! Biorę w rzece.
Yeah.
Мальчики, давайте я вам поpiorę. 100 рублей давай, мальчик.
Got it. Great, great. This is your show. This is your show.
What?
This is your show.
Yeah!
This is your show. Or we can do that on. We got to do a couple over here.
Efekty finalne pokażę wam jutro.
Zamarzam. Ratunku. Niestety. Ale nie jest fajnie jednak w nocy. Mam na sobie 3 pary skarpetek, 3 bluzy, nie no, 2 bluzy, kaptur i śpiwór i jest dalej zimno nad Bajkałem niestety. Niby pokazuje, że jest 8 stopni internet nad Bajkałem, ale przypuszczam, że na wyspie w środku, a nie na plaży, gdzie jednak od wody jest dużo chłodniej. I moim zdaniem jest pewnie około 2-3 stopni, max do 5, no bo ale tak, no, śpię, ale się całą noc telepię, także jest to druga noc, trochę jest lepiej niż wczoraj, bo jednak nie wieje, tak jak wczoraj bez namiotu, ale na pewno nie śpię trzeciej nocy na plaży, nie dam rady już po prostu. I zamierzam się wygrzać w końcu, kurde, w jakimś domku czy gdzieś, bo mnie strzeli coś. Zresztą nie spałem już w normalnym łóżku od 9 dni czy 10 od Moskwy. Chłopaki tam ci gdzieś poszli do jakiejś jaskini i teraz nie wiem, co robić. Czy czekać i marznąć na nich. Jeśli mi się do nich nie chce, bo i tak czeka mnie z 20-30 km z plecakiem. Jak się bajkał uspokoił. Taka czyściutka woda się zrobiła.
Oni gdzieś tam są. Na tym wystającym pypku. To są jakieś chyba jaskinie. Nawet chyba widać jest tam. A mi się ręce trzęsą. Boże święty. Jeszcze sobie namiot w cieniu postawiłem, a jestem genialny. Chociaż i tak to słońce tutaj nigdzie go nie ma. Zamiast jak biały człowiek pojechać na urlop, poleżeć na ciepłej plaży w fajnym hotelu, nie? Wypić drinka, co wymyśli, kurde. No, ciekawe jak koszulki. O! Ta sucha jest, termoaktywna. Ale gacie to wątpię. No. Ale jeszcze przeschną. Przyczepię sobie do plecaka. Skarpetki też są takie wilgotnawe, ale były w środku, bo mogłem je zostawić. Ach, w sumie jeden pierun. Do wieczora wyschną. Dobra.